Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przepalimy sobie ikony na paczki za sto tysięcy, oczywiście w S B C o ikony. I te ikony, które dzisiaj będziemy przepalali, oczywiście miałem za to S B C ulepszenie ikony. Mamy wspominkowe toty, które wyszło trzy, dwa dni temu S B C. Wspominkowe tot, nie toty. E, niestety tego S B C się nie da zrobić. Miałem, e, robiłem odcinek właśnie z tego, ale niestety miałem bardzo duże lagi na odcinku, więc pisałem wam to na społeczności, że odcinka niestety nie będzie. Robiłem również S B C o Griezmanna Futties, tą kartę mam, y, oczywiście zrobioną. Także Griezmann oczywiście w klubie jest. Oczywiście tego S B C się, tak jak mówiłem, nie da zrobić, ponieważ kart z Champions League nie ma na rynku. Próbowałem snajpić naprawdę przez godzinę i po prostu nie ma. Na ani razu mi ta karta nie wyskoczyła na, na rynku transferowym, więc po prostu się tego zrobić nie da. Więc trudno, szkoda, bo paczki są naprawdę fajne, byśmy sobie otworzyli tych paczek na pewno dużo, dużo więcej. Z nowych S B C na, na razie jest to tyle. Zobaczymy, co będzie jeszcze dzisiaj po godzinie dziewiętnastej, ale chyba to, co będzie dzisiaj po dziewiętnastej, będzie dopiero w jutrzejszym odcinku. A dzisiaj, tak jak mówiłem, robimy, przepalamy ikony, pięć ikon na paczki za sto tysięcy. I oczywiście też mówię do każdego, kto robił to S B C o ikonę wcześniej i ma właśnie trafił taką ikonę jak typu Makelele, czy po prostu jakąkolwiek inną ikonę, której na pewno nie będzie używał, to polecam sobie to zrobić, póki te karty specjalne, ponad trzysta kart specjalnych jest jeszcze dostępnych w paczkach, bo myślę, że naprawdę można dużo więcej na tym zarobić niż trzymać bez sensu ikonę, której się nie używa i jest ona po prostu niewymienna. Ok, drugą ikoną będzie Nesta. Trzecią ikoną będzie Roy Keane i mamy już trzy paczki za sto tysięcy. Czwartą ikoną będzie Veron osiemdziesiąt sześć w wersji oczywiście Baby. I przechodzimy do ostatniej paczki za sto tysięcy i tutaj niestety muszę dać Eusebio, mówię niestety, no bo jest to najlepsza ikona Baby, jaka jest do trafienia, ale mam oczywiście jego wersję Prime, więc no bez sensu, żebym miał te dwie karty, więc wolę sobie ją wymienić na paczkę za sto tysięcy. Więc co, przechodzimy do paczek, pięć paczek za sto tysięcy, jedna paczka jeszcze za trzydzieści tysięcy, tam jedno to S B C zrobiłem, miałem jedną kartę niewymienną z Champions League, została mi się jakimś cudem. I co? Piszcie oczywiście, czy przepaliliście w swoje ikony, które trafiliście. Jeżeli macie jakieś niewymienne, to polecam wam to sobie zrobić, póki jeszcze są te paczki, te karty dostępne w paczkach, tak jak mówiłem wcześniej. Pokażę wam pewnie każdą paczkę, bo myślę, że w każdej będzie coś, oprócz oczywiście tej pierwszej, szkoda. Ale ekranek jest karta specjalna, Ones to Watch. Co to będzie? Japonia, będzie to Inui. Chyba osiemdziesiąt overall albo siedemdziesiąt dziewięć, jakoś tak. osiemdziesiąt. Także co, lecimy z paczkami za sto tysięcy. Okej, także co? Pierwsza z nich, zobaczymy, ile kart specjalnych uda się trafić w tych wszystkich paczkach. W pierwszej paczce nie ma walkoutu, nie wierzę. Jest karta Ones to Watch, ale to nie jest to, co byśmy chcieli w paczce sto tysięcy. Francja, napastnik, będzie to Dembele. No cóż, lecimy dalej.
Ok, jeszcze na początek, zanim otworzymy tamte paczki za sto tysięcy, cztery, które nam zostały, otworzymy sobie paczek pięć za dwadzieścia pięć tysięcy, może się jakoś rozkręci tutaj. I została już tylko jedna paczka, w ani jednej nie było nawet ekranów, więc słabo trochę. Ale w ostatniej jest chociaż tyle, pierwszy walkout dzisiaj. Jest to karta Team of the Season. Są to Włochy, bramkarz. Będzie to Sirigu dziewięćdziesiąt trzy, więc w końcu pierwszy walkout. I dobra, cztery paczki teraz za sto tysięcy. Pierwsza z nich. Jest walkout na szczęście. Jaka karta? Jest to karta za Ligę Mistrzów. Holandia. Środkowy obrońca będzie to Blind. osiemdziesiąt chyba cztery, osiemdziesiąt sześć, więc w tej paczce może być coś jeszcze. Mam nadzieję, bo tak paczka sto tysięcy z samym Blindem. Jest Madison osiemdziesiąt osiem. No lepsze to na pewno niż nic. Lecimy z paczką numer trzy za sto tysięcy. Jest walkout. Mam nadzieję na jakiegoś totsa, takiego bardzo dużego. Jest tots. Są Włochy po raz kolejny, napastnik. I będzie to bardzo duży tots, oczywiście bardzo duża ocena, dziewięćdziesiąt sześć, Quagliarella. Jest naprawdę bardzo dobry traf. Nie jest pewnie on dużo warty, myślę, że jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, ale zawsze coś. I w tej samej paczce mamy jeszcze Totsa, Maiganana i Sokratisa. A Quagliarella chodzi po sto pięć tysięcy, ale niestety nie da się go sprzedać, jak w większości już w tym momencie Totsów, bo chodzą po minimalną, po minimalnej, e, cenie. I niestety E A nie powiększyło, nie pomniejszyło jeszcze, e, widełek. Także co? Następna, przedostatnia paczka za sto tysięcy. Jest kolejny walkout. Jest kolejny tots. Może jakiś większy? Są Niemcy, cofnięty lewy skrzydłowy, będzie to Schulz dziewięćdziesiąt dwa. No nie najlepiej. Ale być może w tej paczce będzie jeszcze coś więcej. Są po raz kolejny trzy karty specjalne, jest Campbell i jest David Neres. Czy może w duplikatach jest coś jeszcze? Jest Jonas, także na listę transferową. I dobra, słuchajcie, jak możecie, zostawcie lajka, jak nie subskrybujecie kanału, zasubskrybujcie. Otwieramy ostatnią paczkę za sto tysięcy w dzisiejszym odcinku. Także co, przepaliliśmy pięć ikon na pięć paczek za sto tysięcy. Quagliarella najlepszym trafem jak na razie. I tutaj nie będzie chyba nic lepszego, bo jest to karta Man of the Match, Dania, napastnik, będzie to chyba Poulsen. osiemdziesiąt osiem, dziewięć, osiemdziesiąt osiem. Czy coś jeszcze w ostatniej paczce razem z Poulsenem jest? Jest Artur i jest Denis Suarez, więc ta paczka naprawdę też bardzo, bardzo dobra. Także jedna paczka, pierwsza dzisiaj za sto tysięcy była taka, e, słaba, a reszta naprawdę bardzo fajne paczki. Jest jeszcze Davis, więc jak najbardziej na plus. Także co, to było tyle i widzimy się jutro w kolejnym odcinku na kanale. Na razie.